Dzień dobry wam, moi drodzy, tu Sztyx, zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Assassin's Creed 2. Dzisiaj podróżujemy do Florencji, wracamy do Florencji, żeby zobaczyć, co takiego knuje Francesco, czy tam Francesco di Pazzi, czyli ojciec tego Vieriego, którego dane nam było wykończyć. Sprawdźmy sobie, co takiego jeszcze nam tutaj mogą zaoferować te dupki ze sklepu. Uzbrojenie, fajne sprawy, młotem to ja z reguły nie walczę, bardziej preferuję miecze aniżeli młoty, ale zbroję na pewno chętnie przyjmę, która wzmacnia, zwiększa poziom naszego życia. Wartość Monteriggioni wzrasta o 115, prawda? Bo tak żeśmy uczynili pewne renowacje, bo jak dobrze pamiętacie, możemy willę rozbudowywać w jakikolwiek tam sposób byśmy sobie chcieli, czy tam nowe sklepy, czy też jakieś stare sklepy, ale prawda, renowacje na przykład burdelu kościoła i tego typu sprawy. Więc tak możemy sobie to robić, ale teraz wracamy, tak jak mówię, do Florencji, żeby prawdopodobnie, żeby spotkać się właśnie z Leonardem da Vinci, a dodatkowo sprawdzić, co takiego knuje Francesco di Pazzi, co on tam w tej Florencji kombinuje. A kombinuje coś na pewno, bo widzieliśmy go z Rodrigo Borgią, z Vierim di Pazzi, jest jeszcze jednym jego mościem, którego nazwiska nie kojarzę, a, Jacobo. Tak więc oni coś kombinują. Sprawdzimy, co takiego się tam dzieje w tej Florencji. Nie możemy pozwolić, żeby templariusze znowu coś tam nabroili, żeby znowu, nie wiem, może jakiś przewrót? Zobaczymy. No i oto jesteśmy, jak z bicza strzelił nam podróż zleciała, prawda? A konia też żeśmy zgubili i od razu jakimś dziwnym trafem jesteśmy tuż pod domem Leonarda da Vinci.
Ezio, you are still alive!
Look at this place. The past 2 years have been kind to you.
But you are not the same at all, are you?
I was hoping you might be able to help me with something.
Anything for you, my friend. Ha ha! You found another one! How exciting! This one is tricky to break. Clever in its use of ancient languages. Maybe if I just... Oh! Oh! It seems to be a manual of sorts for different assassination techniques.
May I see it?
Wait, what's that?
It's not so much a design this time, just a series of sketches. What to make of all this? <laughs> Ha ha! Of course. And why not? What an inspired idea.
Can you make it for me while I try what's in that manual fragment?
Take it. I'll have my assistant set up some dummies for you to practice with. Hey, Vincenzo!
Nawet ma służbę. Ten się rozwija. Przećwicz kilka nowych technik zabijania, gdy Leonardo pracuje nad stronami kodeksu, czyli cały czas się uczymy. No dobra, jakie techniki asasynacji? No na pewno możemy ze stogu siana, możemy z powietrza, możemy też ściągać wisząc na gzymsie. Sporo, sporo faktycznie tutaj <laughs> mamy tych technik, naprawdę mnóstwo. No dobra, technika numer 1, wciągnięcie do siana. Ciach i jednocześnie pozbywamy się śladu. Technika numer 2, czyli zabójstwo z powietrza. Tak to się chyba nazywa pięknie. Ciach. Niestety trup zostaje. Zabójstwo u numeru 3, czyli wspinamy się po gzymsie. Na gzyms? Nie wiem w sumie. I ściągamy naszą ofiarę, która jakby jeszcze przeżyła, to przy okazji gdzieś tam złamie sobie kark. Świetnie. Czyli potrafimy wszystko. A co takiego Leonardo dla nas skombinował?
I've done it. Come quickly. Look. Take it. Try it.
Thank you, Leonardo.
Take it, try it, make it.
Non c'è di che.
There's someone I need to see while I'm here. I cannot approach him publicly. Would you know a way?
La Volpe.
The fox. Capisco. But do you know where a fox might roam?
Perhaps near the mercato, where the thieves dwell. Sta attento, amico.
Położenie stron kodeksu jest ujawnione po dotarciu do punktów widokowych. Zbierz je, aby odblokować ostatnie wspomnienie. Zrobimy to, zrobimy, a jakże, ale to będziemy zbierać sobie te strony kodeksu najprawdopodobniej na przyszłych live'ach. Umiejętność zadawania śmierci z powietrza, prawda, poznana i dodatkowo zobaczcie, że teraz mamy podwójne ukryte ostrze, drugie. Mamy dwa ukryte ostrza, jedno na jedną rękę, drugie na drugą rękę i fantastycznie będziemy mogli wchodzić na przykład w środek jakichś tutaj dwóch uzbrojonych typków, wyciągnąć rękę i typków już nie ma. No dobra, tak więc wiemy po co tu przybyliśmy. Przybyliśmy tu, żeby się, prawda, zmierzyć z Franceskiem di Pazzi, ale nie możemy tak bezpośrednio podejść i dziabnąć go gdzieś tam po szyjce, bo to jest praktycznie niewykonalne, bo dosyć szybko zginiemy.
Ale możemy się postarać zbliżyć jakoś z ukrycia, a najlepszy do tego będzie, prawda, złodziej, który pokaże nam mniej więcej, jak to zrobić. La Volpe, La Volpe, czyli nie wiem dlaczego jest przetłumaczone jakoś dziwnie na lis. W każdym razie to jest typek, który teoretycznie powinien nam pomóc. Ale czy to będzie tak chętna pomoc? Odszukaj La Volpe, lisa, w pobliżu Mercanto, coś tam, coś tam, Vecchio. Nie umiem włoskiego, więc nie będę się kompromisował. No dobra. Wzrokiem orła powinniśmy móc go w jakiś sposób wyśledzić. Najprawdopodobniej będzie podświetlony na żółto. Na złoto bardziej niż na żółto. Nie musi też on być, prawda, na ziemi. Może być na dachu. Może siedzieć na dachu skampiony. Jest jakieś piórko, jakby nam, prawda, piórko się chciało zebrać, ale mi się coś nie za bardzo widzę ten cel. Gdzieś mi tu... Nie widzę go. No, generalnie mały teren, ale ja go nie dostrzegam. Bardziej to oni mnie atakują. O! Znalazłem. Widzę typa. O, jaki fajny skok, nie wiedziałem.
What? My pouch, my money.
Oh, your money! I don't have your money!
Ej! Dawaj hajs, ty złodzieju!
Get back here!
Goń dziada.
Make me!
A już, proszę bardzo, nie ma problemu.
I really have no interest in hurting you. So give me back my money and we'll call it even.
Not so fast.
Not so fast.
What do you want? Who are you?
They call me many things. <laughs> Murderer, tagliagole, thief. But you may call me La Volpe. At your service, Messer Ezio.
How do you know my name?
<laughs> It is my business to know everything in this city. Isn't that why you're here?
Indeed, I need to find someone. To know where he'll be before even he does.
Who?
Francesco de Pazzi.
There's word on the street of a caravan just arrived from Roma. A secret meeting at sunset tonight. You can learn something of Francesco's whereabouts there.
Do you know where it is to be held?
Ma certo. Let me know when you are ready, and we'll go. Ah, yes. <laughs> Here is your money.
Oto La Volpe. No, widać, że chętny do pomocy, całkiem skory do pomocy, więc nie powinno być problemu podczas współpracy z nim. Co prawda Ezio bardzo, bardzo mu ufa, pomimo tego, że typka przecież nie zna, no bo skąd?
Follow me, but we must move fast. Think you can keep up?
Nessun problema.
To jest, można powiedzieć, przywódca złodziei i no jest to chłop sprawny, ale powinniśmy dać radę, zanim nadążyć. Będziemy się starali. Co prawda Ezio jest strasznie sztywny. Okej, ja też tak umiem. <laughs> No prawie, prawie identycznie.
Have you been drinking?
Nie, nic nie piłem, bo tam się pyta pani. Dzień dobry. No jestem.
<laughs> What are you doing back there? I said to keep up with me.
Okej, no idę już. O kurde. O kurde. Gdzie on tam pobiegł? Problem w tym, że ja nie wiem, gdzie to głupie pobiegło. No kurczę! <laughs> No nie tak miało być. Cholero. Myślałem, że będzie łatwiej. No nie, gdzie on jest? Gdzie on pobiegł? Biegniemy szybko, szybko, szybko. Za typkiem. No nie skacz, biegnij tylko. Nie, <laughs> ty na mnie. Ja pieprzę. Dobra, <laughs> nie zdążę. Nie, zaskoczył mnie. No, jeszcze raz. Zaraz się uda. Nie zdążę tam dobiec. 20 sekund to nie ma takiej opcji. Nawet nie wiem gdzie. No chwila, chociaż już widzę, nie, już widzę gdzie. Nie, zdążę. Ej, zdążę jeszcze. Czyli nie jest to trudne. No jak ja nawet teraz zdążyłem po takiej perturbacji po drodze, no to...
Here we are.
Słaba kondycha.
Francesco di Pazzi is meeting his people inside that church.
<laughs>
How do I join them?
There are catacombs that run under the city. They will lead you to a place where you can eavesdrop on the meeting. Grip that stone handle. Turn it, then slide it down.
Thank you for all your help, Volpe.
Buona fortuna.
Sympatyczny. Sympatyczny jegomość. No dobra, sprawdźmy, co takiego będą omawiać na tym spotkaniu. No nie zaprosili mnie, no to ja się sam wproszę. Wykorzystamy do tego celu katakumby. Katakumby pojawiają się naprawdę tutaj często w każdej serii. No bardzo mnie dziwi, że taki skomplikowany <laughs> mechanizm jest, prawda? Tak dostępny. Po prostu każdy może iść, pociągnąć i już się wchodzi. No ale dobra. Nieistotne. Katakumby będą w innych częściach również. Oj, to jest często, bo generalnie z tego co wiem, jest to przewidziane na to, że mamy się po prostu szybko przemieszczać. No, są takie punkty szybkiej podróży w miastach, przynajmniej później. Póki co chyba jeszcze to w tej części to nie jest punkt szybkiej podróży, ale nie jestem pewien.
No dobra, idziemy przez katakumby. No wydaje się, że powinny być opuszczone, ale w sumie nie jestem pewien, czy one tak w 100% opuszczone będą. Przed nami kilka zagadek, prawda, logicznych, troszkę tutaj sprawnościowych elementów. Będziemy musieli się wykazać zręcznością, umiejętnością, prawda, odnajdywania odpowiedniej drogi, ale to nie są jakieś skomplikowane na razie rzeczy. Później te jumperskie sekwencje, no są, no właśnie, chociażby takie. <laughs> Coraz trudniejsze, ale do zrobienia. A, na jednym wdechu, słuchajcie, na jednym wdechu. Pięknie, udało się świetnie to załatwić. Dziwi mnie, że aż takie katakumby są, prawda, gdzieś pod miastem i to dosyć takie, no, sporych rozmiarów. I ten posąg na przykład tutaj, co teraz jest na przykład. Co to jest, kuźwa? Takie coś pod miastem? Co za idiota trzyma takie rzeczy pod miastem? Czy to niebezpieczne, jak się zapadnie? Ślązacy coś wiedzą. Jedziesz sobie, jedziesz, nagle sru w kopalni. Wpadasz i zadowolony. No jak ja mam tam zejść? A, tam jest woda. A nie, sianko, nie widziałem sianka. Okej.
How long do we have to stand here, Saverio? It's so cold.
What do you want, Ilario? Messer Pazzi is paying us good money to watch the entrance, and the dead won't try to murder us. I can't wait to go home to Elena and tell her how much gold we made tonight.
No niestety nie dane im będzie, bo pewnie ich zabijemy niestety. No trudno się mówi. Otwórz drzwi do wielkiej sali. No czyli teraz musimy się dostać gdzieś tam do góry. Już nam tak ścieżki dokładnie nie pokazali. Teraz nasza w tym głowa, żeby się domyślić, jak tam wleźć. Obstawiam, że jakoś na drzwi? Nie, źle obstawiam. Obstawiam, że jakoś tędy. Dobrze obstawiałem. Teraz... Później to w późniejszych już etapach, kiedy takie katakumby to będą jedne z 10, 9, prawda? Nie będzie to nic wyjątkowego, to zaczniemy dostrzegać po prostu, gdzie tutaj jest ukryta ta nasza ścieżka, bo ona jest dosyć widoczna, jak się tak przypatrzyć, to naprawdę ją widać i nie jest problem ją odkryć. Oczywiście, jak się to widzi pierwszy raz, to może być coś takiego, ło kurde, ile wyborów, jak ja mogę na różne sposoby iść, a tak prawda, taka jest prawda, że oni już dawno przewidzieli, jak ty tu masz iść, inaczej za bardzo nie pójdzie. End? No świetnie. Naprawdę? Tylko to?
I kolejna wajcha. I do tej kolejnej wajchy musimy się jakoś dostać. Na pewno tędy. No. O, tamtędy może. No, to nie było mądre. To nie było mądre, bo znowu muszę teraz wchodzić od nowa. No niech to by jajka zaswędziały. Albo może nie, może to inną drogą teraz. No ale nie wiem, sprawdzimy, sprawdzimy, bo nie pamiętam, szczerze mówiąc. Pamiętam, najbardziej mi sprawiły takie katakumby, no to nie w tej części, ale to już w Black Flag, tak? Black Flag? No tam dopiero to mnie takie jedne katakumby naprawdę sprawiły sporo problemów. No oczywiście udało się tak przejść, ale nie było to już takie łatwe. Hop, siup, tralala. Trzeba było pomyśleć, tam już było sporo do myślenia. Nie no tędy, na pewno jakoś tędy. Okej, dobra, jesteśmy tu. Teraz co? I teraz jakoś by się przydało tam do góry wejść. O, świetnie. Tak, tak, dokładnie, podciągnij się ładnie. O to chodziło. I teraz musimy jakoś A, nie, chwila, bo to już jest tutaj. Nie, nie, to jeszcze nie jest tutaj. To jeszcze teraz na tego trupa trzeba skoczyć. I tam, o, tam, dokładnie. I proszę państwa, otwieramy sobie bramę. Co kryje się za bramką numer 1?
Merda! The door!
Kot w butach!
Keep watch while I go look. This was supposed to be an easy job.
I told you we shouldn't have come here. If I hear anything, I'm running to the other guard post, so help me God.
Okidoki. Trzeba załatwić tych kolesi, najlepiej po cichu. Ale po cichu to nie zawsze chcę wyjść, wiecie co. Tym bardziej, że nie mogę korzystać z noży do rzucania. A szkoda, bo bym właśnie je sobie wykorzystał. Obuch. Dobra, teraz tak, żeby gnoi za bardzo nie przestraszyć. Tamtego gnoja głównie. Ten sobie tu chodzi, tam sobie idzie. Okej, okej. Czy oni mi tu gdzieś podejdą? Na przykład, czy ten podejdzie? O, tak jest, podchodzi, podchodzi, podchodzi. Wracaj szybko, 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 szybko. Nikt nie widział. Nikt nic nie widział.
Ten też nic nie widział. Okej, udało się całkiem sprawnie. A ten zacznie uciekać.
Saverio! I'll be back with the other guards!
No i spieprzył. No ale nie możemy mu pozwolić.
I think I know the way.
Czyli teraz sekwencja pościgowa. Tych sekwencji też będzie jeszcze całkiem sporo. Tutaj, prawda, jeden błąd może przekreślić cały pościg, więc trzeba być skupionym. Tym bardziej, że on będzie się starał nam zablokować drogę, będzie się starał rzucić na nas jakieś kamienie, przewrócić nam, prawda, jakiś tutaj, no właśnie, coś takiego się będzie działo.
Leave me alone!
Albo właśnie zamknie nam kratę i my musimy teraz sobie szybko znaleźć, to już jest teraz presja trochę czasu, musimy szybko sobie zaraz znaleźć drogę alternatywną, która też nas doprowadzi do tego samego punktu, co nie zawsze jest takie proste i szybkie, a trzeba pamiętać, że on cały czas biegnie. Im dalej on będzie, tym mamy więcej problemu. No właśnie, chociażby teraz, ja nie wiem, gdzie za bardzo tu iść. Ale pewnie tędy, okej. A ta muzyka jest strasznie badziewna akurat, teraz się załącza taka beznadziejna. Shit. Tędy, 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 majster. Ezio, to był... Szybko, szybko. Tu jest. Już jest nasz.
Leave me alone!
Nie ma takiej opcji.
Guard! To arms! To arms!
Kurde. No, no fuck! Uciekł. Nie złapałem go. No chyba nie miałem go złapać. Ech. Tak się musimy tam jakoś dostać. Ale chyba nie miałem go złapać. Niezależnie chyba co bym zrobił, tak bym go nie złapał. Chociaż cholera wie. Guten Abend! Jestem niemieckim asasynem! I zaraz cię za... Nie wiem w sumie, jak was po niemiecku zabiję. A, widzisz, trzeba było uciekać. Nic to ci nie dało. Emocjonująca walka i piękny finisher po girach! I w jajeczka. Cudownie. I jeszcze jeden, a który w sumie na jedną kontrę mógłby pójść, ale podziapnij go trochę. I żegnam. Okej, teraz gdzie? Tam, o, tam jest wyjście jakieś, tam jest wyjście. Jak się tam dostać? A, w ten sposób. Wydawało mi się, że jest to znacznie wyżej.
Secret place. Widzieliście jakieś takie dziwne rysunki, jakby prehistoryczne nawet.
Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.
Msza święta!
Grazie, Padre. Bernardo.
It's all here. Swords, staves, axes, armor, bows. Our men will want for nothing.
I take this gift to mean the Pope consents.
He gave his blessing to the operation, as long as nobody's killed.
We're all set for the Duomo in the morning, Signore. The bait's been laid, but it wasn't easy. His fool brother keeps changing his plans.
See, we'll need to be on hand to make sure Giuliano even gets out of bed for church tomorrow. <laughs>
What is it, Jacopo? Do you think they suspect something?
Impossible! The Medici are too arrogant or too stupid to even notice. Likely a bit of both.
Do not underestimate our enemies, Francesco. Or have you already forgotten how your son was murdered?
We'll suffer no such surprises this time, Maestro. You have my word.
Molto bene. I should be off. I've some other business to attend to before I return to Rome. Gentlemen, tomorrow a new sun rises over Firenze. May the Father of Understanding guide us.
May the Father of Understanding guide us.
May the Father of Understanding guide us.
No ej, oj, to widać, że planują, prawda, zamach stanu na aktualnego przywódcę Florencji.
Look at that statue.
Jak on się nazywał?
It's identical to one in the Villa Auditore.
Medici, ale nie wiem jak.
I think you've stumbled onto one of the assassin's tombs Ezio's uncle mentioned.
Tak jest, to jest jeden właśnie z tych grobowców. Po przejściu takich katakumb, jak teraz mieliśmy okazję sobie poskakać, zazwyczaj na końcu czeka nas spora nagroda.
Now that we know the way in, I'll tag the landmarks between the tombs in the database.
Nie tylko pieniężna, ale też jest właśnie klucz. Klucz, który, prawda, pozwoli nam na dotrzymanie w późniejszym etapie, kiedy wszystkie 6 zdobędziemy, na zdobycie, prawda, zbroi Altaira. To jest klucz numer 1 zapewne. Tak jest, oto pierwszy klucz. Więc jeszcze zostało 5 do zdobycia. Oczywiście każdy jest właśnie strzeżony przez takie katakumby, które musimy pokonać, ażeby później móc zdobyć ten klucz. No nie wszystkie są takie łatwe te katakumby, ale zazwyczaj też właśnie jest sporo sekwencji takich logicznych, sporo sekwencji zręcznościowych i także musimy się troszkę powalczyć. Zazwyczaj o dziwo ktoś w tych katakumbach jest. Nie wiedzieli dlaczego. No więc tak to wygląda. No dobrze, tak więc na dzisiaj to już będzie chyba koniec. To już będzie koniec na dzisiaj. Na dzisiejszy odcinek przybiegł, prawda, pod znakiem spisku. Wiemy, co knują.
Tylko nie wiemy jeszcze, jak ich powstrzymać. No ale wiemy, że podczas mszy świętej, gdy Medici będzie w kościele, planują zamach stanu. Nawet papież zgodził się na tego typu posunięcie.
I know where Francesco will be and when, but
What is it?
I overheard something. They have weapons, enough for a battalion. Even the Pope has given support.
Typical of Sixtus, but what the hell are they planning?
I couldn't understand the specifics, but it involves the Medici, and it begins tomorrow morning at the Duomo.
The Medici will all be there for Sunday service, along with the rest of Firenze.
They're going to do it right in the middle of High Mass.
But it's also a chance for me to blend with the crowd, get close, and stop this madness.
If they succeed, if we lose Lorenzo and Firenze falls to the Pazzi,
It will not come to that. I promise.
I hope you are right.
Tak, Lorenzo de Medici. O, coś takiego. Lorenzo de Medici. Zbadaj grobowce asasynów, żeby znaleźć pieczęcie do sanktuarium. Dokładnie, te grobowce będą oznaczone, ale dopiero wtedy, kiedy oczywiście odsłonimy punktem widokowym. Póki co ich nie widać. No dobrze, to by było na tyle, moi drodzy. Żegnamy się już na dzisiaj z Ezio i powrócimy do niego już w następnym odcinku. Bardzo serdecznie wam dziękuję. Do widzenia, cześć!